Jesteśmy właśnie, właśnie w Chinlandii, gdzie mieszkają Chinowie i w tym pięknym kraju, który nam znany jest bardziej z produkcji amerykańskich ubrań oraz różnego rodzaju elektroniki, w tym kraju również możemy znaleźć wspaniałą żywność. Tutaj na przykład widzimy, że, bo nie każdy wie, to właśnie z Chinlandii pochodzi popcorn. Tutaj mamy takie owoce, które są niejadalne. Często Europejczycy przyjeżdżając do Finlandii próbują je jeść, myśląc, że to są pomidory, ale to nie są pomidory. Na tych krzakach właśnie trzeba wybrać popcorn. Tutaj urwiemy świeży, dojrzały okaz. Tak wygląda. Teraz wystarczy obrać go ze skórki, włożyć do mikrofalówki albo krótkofalówki, bo wtedy trochę krócej to jednak trwa. I mamy cudowny posiłek na wieczór z rodziną przed telewizorem. Uwaga, zupka chińska. Tak jak my używamy świni, żeby szukać trufli, tak Chinowie używają do tego żółwi. Tutaj udało mi się spotkać prawdziwego China, który użyczy mi swojego żółwia. Tak. Dziękuję, thank you, thank you. Mamy, mamy żółwia chińskiego, który poszuka nam zupki. Oczywiście poszukiwanie zupek chińskich wykonuje w, w, w klasycznym, tradycyjnym obuwiu z Chinlandii, które jest używane właśnie do tego celu. Stawiamy żółwia, stawiamy żółwia i żółw szuka, wykonuje swoją pracę. Tak więc żółw szuka zupki, szuka i widzimy, o, znalazł, ale jest to, jest to jeszcze mała, niedojrzała zupka chińska. Tutaj widzimy, ja jej nie będę wyrywać z ziemi, żeby nie zniszczyć ukorzenienia. Widzę, w okolicy jest większa zupka chińska i, i właśnie nią się dzisiaj zajmiemy. Ja ją wyrwę. Trzeba ukręcić zawsze zupkę chińską i tym będziemy dzisiaj się raczyć. Chinlandia jest krajem, który, jest, który wyprzedza nas technologicznie o dokładnie tysiąc dwadzieścia osiem lat i trzy miesiące. Oni odkryli coś, co dla nas, Europejczyków, jest zupełnie jeszcze nie do pomyślenia. Mianowicie, tak jak my korzystamy z Wi-Fi, czyli z bezprzewodowego internetu, tak oni korzystają z bezprzewodowego prądu. I tutaj właśnie mamy czajnik, w którym, w którym jest woda, trochę kamienia dla smaku, ale głównie woda. I ten czajnik, włączamy go.
I tutaj w tym momencie woda się nam zagotowuje w swoim tempie. E, teraz zabieramy się e, e, za zupkę chińską. Trzeba najpierw e, zdjąć skórkę, obrać ją ze skórki, która jest niejadalna. Wyjmujemy miąższ zupki chińskiej i wkładamy go od razu do, do przygotowanej wcześniej e, miseczki. O, tutaj mamy taki małe, takie małe dzikie warzywko, którego e, również trzeba obrać ze skórki i wykorzystać jego nasiona, które są pełne cudownych witamin, minerałów. Wysypujemy te ziarenka na miąższ z zupki chińskiej. To jest warzywo olejowe. Warzywo olejowe niestety ciężko się otwiera. Możemy mieć z tym mały problem. Hmm. Hmm. Te. Wrzucamy warzywo olejowe w całości naszej e, przyszłej pysznej e, potrawy. Woda nam się zagotowała. Udowodnię Państwu parująca, e, parująca woda z czajnika, zagotowana, już e, gotowa. Możemy zalewać naszą zupkę chińską. I zalewamy, zalewamy. Warzywo olejowe zaraz powinno się rozpuścić. Gotowa zupka chińska, którą damy do spróbowania naszemu operatorowi. Proszę. Tu, tu ci postawię. Tu. Ja, ja, ja cię pofilmuję. Proszę. Mmm.